Czy jest pan zadowolony z pańskiej postawy na boisku?
Dzisiaj myślę, że było bardzo dobrze, no ale to postawa całej drużyny.
Pan dzisiaj brameczkę strzelił.
W końcu. Ale
Jak to się stało? Proszę opisać.
nie ma, no przyszła piłka fajna, która zagrana przez Andrzeja, no i wpadła na główkę, tak jak miała, i bramka.
Profesor od główek.
No, może.
Czy jest pan zadowolony w ogóle z przebiegu dzisiejszego spotkania? Wynik?
No myślę, że pod nasze dyktando wszystko było, mało szans w Blachowni. Zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić.
Czy wynik jest sprawiedliwy?
Myślę, że tak, jak najbardziej.
Proszę powiedzieć kilka zdań o przebiegu meczu.
No, prowadziliśmy grę praktycznie przez cały mecz. Mieliśmy swoje sytuacje, wykorzystywaliśmy je, no i zasłużenie wygraliśmy.
Jak układa się pana praca i cała praca drużyny z trenerem?
Moim zdaniem od 2 lat tutaj gram już no, półtora sezonu, no i jestem bardzo zadowolony. Dużo się nauczyłem. Tak jak drużyna mnie nauczyła, tak jak trener mnie nauczył.
Proszę kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam wszystkich kibiców oczywiście i do przodu.
Dobrze, dziękuję za wywiad. Mam nadzieję, że następny mecz wysokiej. Pan tak samo strzeli. Hat-tricka z główki.
Zobaczymy, co będzie.
Albo i z nogi.